<laughs>
A czemu
Teraz możesz śpiewać.
mam nie śpiewać? Teraz to już chuj.
No co już chuj no. Musiałem <laughs> nagrywanie odpalić.
Teraz już za późno, no 21:38 jest.
Jebać cię.
Dzięki.
Kondomie.
Pozdrawiam.
A barka trwa trochę więcej niż 10 sekund, wiesz? Ja ich inwajduję, ja ich inwajduję.
No wiem, ale już no nie skończyłem.
S, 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 S.
Jak już, no to brawo dupa. Jak już kurwa...
O kurde.
Prowadzimy.
Siedział tu.
Czekaj, na kogo ty w ogóle grasz? A, na Kassadina.
<laughs>
What the hell? What the hell, ante?
Mam ostro w pizdę, nie?
Żebyś nie miał zbyt łatwo. Żelek cwek.
<laughs> Nie mam tak. Debilu.
<laughs> Brawo, dupka.
On we mnie sfleszował, stary ten debil.
A dobra. Kurwa, jestem zjebem. A on nie ma damage'a, pizda kłak. What?
<laughs>
Dawaj.
Ja
O kurwa!
ale down, stary.
On go jeszcze nie zabił! Za zjeb, kurwa, pierdolony, what the fuck?
<laughs>
Kim ja mam do czynienia, kurwa?
Chłopie, z żelkiem gościa zabiłem.
To jest jakaś nowość?
<laughs> Ale odwaliłem gówno.
Ja pierdolony, nie mam internetu, no, motherfucker.
No stary, <laughs> ale odwaliłem syf.
A, nie żyjesz też.
<laughs> Bo sfleszował gnój, no. Stary, jak ten Brand tu siedzi.
On lubi, kurde, chyba małe... Ma małego. No, o czym ty do mnie mówisz?
No oni trolują. Rozwali go.
Zjebie, kurwa. Jak cię nienawidzę, ja nie mogę.
Nie, nie rozwali go i zginie jeszcze.
Nie uważasz sobie tego.
Unlucky.
Nie wyobrażasz, nie uważasz sobie tego.
Ale wy macie free feed teraz, możecie go zabić. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, nice. Good shit.
A! O dobra, jest git. O, on jeszcze kurwa się roluje pod tego. O kurwa, Ancka. A! On go kurwa odepchnął. Migasta.
Dobra, nie jest źle. Ja feeduję w chuj, ale jest okej. A bo ty też zdedasz.
Nie. A, jednak tak.
Ja się zesrałem, kurwa, na żabkę. Ja nie wiem, bo ten zjeb go odpycha, jak ja go kurwa, ja go bombluję, a on mi go odpycha.
No właśnie słyszałem.
Szmata wyłysiała. Motherfucker.
Stary, ten Brand troluje im gierkę. Teraz jest na topie. <laughs> I styluje expa dla Cho'Gatha.
No i co? No i to fini. No ten czego to i tak jest useless. Niski klucz. No. Teraz się wypierdala właśnie od...
No ale co mnie pingujesz? Co mam zrobić?
Zak, co ty odpierdalasz? Mid diff, mid diff, mid diff, mid diff.
Co mam mu zrobić, stary, w takiej sytuacji?
B, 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 B. Motherfucker. Co ty odpierdalasz?
O, dobra, bo ja się...
A, i to masz pedofilię. Widzę.
Ta. Ale se zdupcam RS-ką, kurde.
Uciekaj. No ale co ty odpierdalasz? No kurwa, puszujemy wave'a, jak każdy jest na topie, zjebie.
Kraftina.
Z kim ja mam do czynienia, nie? To jest coś niesłychanego. Mental retardation po prostu. Najzwyklejsze w świecie.
Nie, proszę. Yes!
No napierdalaj teraz tego. Super.
Okazało się, że gość jest idiotą. Let's go.
Patrz, nawet cię uleczę. Bierz kocurze. A, bo już nie mam many. What the hell?
No bo jak takie gówno robisz, to nie masz.
No, rozpierdalamy teraz tego. Gnida. No, dawaj. A, dobra, chuj mi. Chuj ci na imię oraz czapkę. Gnido. Skacz na nich.
Kurde, chciałbym, wiesz?
Gnitko.
Dobra, cofaj stąd. Cofaj, bo nas zabiją.
Ty!
O, chyba już nas zabili.
Uuu, Bodo, ale outplay, udali! O, bo dobra, chyba...
Ty, bo ten Jonej chyba jednak załatwia.
Kurwa. Nie może ode mnie odejść. Ma na sobie tego, kurde, ulta, Branda i nie idzie przytulić.
Zobacz, jaki jestem malutki. Zobacz, jaki jestem malutki. <laughs>
<laughs> Jesteś maluszkim.
Kurwa, napletek.
Pampuszkiem.
Jestem napletkiem, stary.
Damn! A bo oni zdobyli first towera w ogóle. What the hell?
Dupko, nie możesz mnie zabić.
Ja myślę, że możecie zabić.
Ojka! Ojejciu! My bad, Cisco.
Chodź tu, bo ci farma ucieka.
I my jesteśmy DD chyba, wiesz?
No co jesteście?
Bo ich jest tam 15 nagle, stary.
No to skibidi.
No dobra, to obi tego towera, ale go nie rozwalaj, bo ty nie potrzebujesz tyle golda.
O, ty chłopie chyba nie potrzebujesz życia już. Nie masz flesza, nie?
Nie mam. Dobra. Ja pierdolę.
A, my chcemy to FF-ować już.
Już się chyba poddał lekko Janusz. Nie, ja po prostu.
Rozdupcony, elo zelo, chłopie, domination.
No, nie mam chyba tier 1 na midzie, wiesz? Tak czuję.
Ojejku, ale się przeraziłem.
No. Jest czym, co nie?
Możecie go rozwalić, stary, tego Heralda. Nie, nie rozwali.
Chyba nie możemy, bo mamy tutaj bandę. O Boże!
Potrzeba engage'a?
Brain dead. Potrzeba kurwa sraki. Sranej. Jebać mnie, okej.
A, no dobra, bo wy nagle znikacie, tak? No to crazy wtedy.
Boże. End it soon, please. Shut the fuck up, please.
Dobra, on jest jakiś upośledzony, stary, ten typ. Jakby gówno zrobił i jeszcze się pulta.
Mama, wait. Easy. Back on mid for. Walam im. O Boże. To niezła sytuacja.
Ultuj teraz!
No ultuję teraz. Dobra, teraz po prostu żyj.
Ratuj mnie, proszę! Aaaa!
Nie mam czym nawet, dupo. No po prostu spierdalaj stąd. Śmierdzielu.
Just end it. Dobra, nawet się tam nie rzucam, nie będę mu killi zabierał. Stary, gość płacze, bo nie może zrobić 1v5, nie?
Ty gdzie on spierdolił?
Nie wiem, ale nie żyje.
A tam jest. Wild.
Został złapany za jajko.
Dobra, dobra, dobra. Nie, bo ogólnie ja się skaluję, co nie? Ja się skaluję. Nam się skaluje.
Good team just once.
Czas.
No, good team, stary. Wywalił się 4 razy z rzędu, wychodząc z topa i oczywiście co? Team diff.
Niski klucz team diff. Chodź lepiej dupka. Postyluję ci trochę expa, bo I was silver one, okej. Deran, okej.
Wow, wszyscy pytali, mordo. Dzięki, dzięki, dzięki. Aj.
No ty to odpierdalasz. Po chuj ci ja go, kurde, gnido, gnuję.
Suczka. Oj.
O!
Opa.
Aaa, czemu jest taki szybki? Aaaa, zostaw mnie!
Ej, dużo mu zadałeś w sumie.
Ido!
Ty spierdalam!
Zostaw ci.
Spierdalam! Aaaa! Nie, zostaw mnie! <laughs> Ty zabijałem go! Tak jest, tak jest! Siła przyjaźni, siła przyjaźni, let's go!
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Niski klucz, wykierowałem tą walkę. Nie żeby coś.
Obaj. O.
<laughs> Kurwa, kocham to.
A, no to sobie wykierowaliśmy. No to mi zbił pasywę. Kundel.
A w ogóle ona się ten? Ona się zmniejsza ta pasywa, czy ona cały czas taka jest?
Cały czas.
Aha.
Nie wiem, o co ci chodzi ze zmniejszaniem się.
No, czy zmniejsza ci się cooldown na niej, nie? Dupo czarna.
No to było chyba zbyt mocne.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No nie wiem. Zależy. Chyba 2 sekundy, nie bez jeden.
No dobra, to unlucky.
Telefon. Dobra.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No i teraz wyszło fajnie. Baron!
Udało ci się zabić wroga.
Jest kapitan! Go Baron!
<laughs> Jest kapan. Oj, dup.
No problem!
Dup.
Tylko że oni mają smite'a, my nie mamy.
Przywoływacz się rozłączył.
O.
My mamy smite, co ty pierdolisz? Dupo.
Ale nie mamy lanera. Jednego.
Ale nie mamy kondośnika.
A idzie ten drugi tutaj, koleżka.
A, to weź go zruchamy szybko. Bo jest nas trzech, jest nas trzech. Bierz go.
Na pewno go zruchamy.
O Boże, ale co on odpierdala? On ma loła i się na niego wpierdala jak... O Boże, jebać mnie.
Oj, dupko.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ach, tak. Zamiast... Ja nie wierzę, no. Brat gra...
Przywoływacz wrócił do gry.
Ja po prostu nie potrafię grać z braindead dupkami, co nie? On gra w jego, powinien grać jak taki kurwa assassin 50-50. A on się wpierdala i się po prostu... We lost like 20 minutes ago. Shut up, you nigga. A on się z nimi napierdala na gołe pięści, nie?
Ja myślę, że on przegrał 20 minut temu.
On się napierdala z nimi na gołe pięści, ma wywalone jajka.
Stary, wystarczyło go skajtować tyle. Jakby go po prostu obijał pomału, byśmy go cecekowali i
No właśnie, Nasusito po prostu, no to jest klocek połamany. Jak się z nim nie napierdalasz na pięści, to go rozpierdalasz, nie? Ale że jakiś...
kolega poczuł przypływ mocy. Hey, who plays Zac mid?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy.
Where you go? Yes, you.
Trzy trupy.
Where you go? My friend.
Zniszczono twoją wieżę.
O, pa mnie.
Ta, wiem.
To weź go zruchamy szybko. Tak, odepchnij go, dupo! Co on odpierdala?
Czemu on do niego podchodzi?
Wstrzymany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Twoją wieżę. Przywoływacz się rozłączył.
On próbował, stary, gówno spróbował, chłopie, skontrował Cho'Gatha i się obessał gierkę całą, stary.
Ja myślę, że on próbował. Ja myślę, że on próbował. Ma takie przeczucie dziwne. Nie wiem. Ja chyba po prostu. What the fuck.
No, Giga próbował, stary, miał 5000 więcej damage'u ode mnie, stary.
Ja muszę po prostu.